Wilk zawsze dąży do celu, nawet jeśli droga jest trudna. To on, nie świat, ustala tempo swojej wędrówki. Wilk nie patrzy na innych. Nie analizuje, co robią inni, nie porównuje swojego polowania z polowaniem innych. On po prostu idzie. Ma w sobie to przekonanie, że jego misja jest najważniejsza. Tylko wtedy, gdy nie pozwala na rozproszenia, może zakończyć swoje polowanie sukcesem. Ty także musisz znaleźć swoją misję. Musisz wiedzieć, czego chcesz, musisz poznać cel, który chcesz osiągnąć. To w pełni od ciebie zależy, jak będziesz podchodził do swojej drogi, czy będziesz kontynuował pomimo trudności, czy zrezygnujesz, gdy pojawią się pierwsze przeszkody. Wiesz, że jesteś w stanie osiągnąć wszystko, jeśli tylko nie stracisz wiary w siebie. Tak jak wilk, nie zwracaj uwagi na to, co mówią inni. Skup się na swoim celu, na swoim polowaniu. A kiedy osiągniesz swój cel, będziesz wiedział, że żadna trudność, żadne wyzwanie nie były w stanie cię powstrzymać. Wilk nigdy nie wraca bez ukończenia polowania, a ty nie wrócisz, póki nie osiągniesz swojego celu. To, że droga jest trudna, to tylko część procesu. Każdy krok, który podejmujesz, każda walka, którą toczysz, prowadzi cię ku wielkiemu sukcesowi, który czeka na ciebie na końcu tej ścieżki. Subskrybuj po więcej.